Właśnie przed chwilą spłoszyłem jakąś łanię. Kolejne zjawisko, słuchajcie, związane z dzięciołami. Na razie widzimy mnóstwo śladów zwierząt, ale nie widzimy poroża. Więc jeśli o mnie chodzi, to mógłbym tutaj spędzić cały dzień i się nie nudzić. Oho, morderca żuków. Kolejny ślad bytności jeleni. Zobaczcie. Sierść. Pirelli. Ech, ktoś się nie pierdzieli. Siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj miało być ciepło, słonecznie, na plusie nawet 5 stopni, ale tak nie jest. Więc dzisiaj zabieram was do lasu, w miejsce, jedno z moich ulubionych miejsc, żeby sprawdzić, czy może są już jakieś zrzuty, bo jest to teren, gdzie bytują jelenie, daniele. Na daniele może jest trochę za wcześnie, ale na jelenie, kto wie, być może coś znajdziemy ciekawego. Jeżeli nie, to posprzątamy, bo już przed sobą widzę coś, co jest do posprzątania. Obróćmy kamerę. Proszę, ja was uprzejmie. Trzy puszeczki, buteleczka, kolejna puszeczka i chyba oponeczka. Oh my god. Słuchajcie, mamy jednak więcej roboty niż się spodziewałem. Dwie oponki zasilą chyba dzisiaj moje statystyki. Słuchajcie, to jest droga, którą będziemy wracać na 100%, ponieważ inaczej się nie da. Więc w drodze powrotnej weźmiemy te śmieciochy. Po prostu. No chyba że będziemy obładowani, kurczę, porożami, ale nie sądzę. <laughs> Chcę się trochę tym lasem nacieszyć, wiecie. Ale i tak was biorę, bo fajnie mi się do was gada. <laughs> Chodźcie, zobaczymy, co tu można spotkać. A ja znalazłem, słuchajcie, taką gałąź sosnową. Chyba przytargana, albo no musiała tam odpaść, może konar odpadł. Ale zobaczcie, są ślady zwierząt. To, co tutaj widzicie, słuchajcie, to jest prawdopodobnie ospałowane drzewo, spałowane drzewo przez zwierzęta, najprawdopodobniej przez jelenie. Zobaczcie, widać dokładnie ślady zębów, jak one tak tą wierzchnią korę po prostu sobie zgryzają. Albo przez jakieś daniele, ale ewidentnie coś tutaj wlazło, przyszło sobie w nocy najpewniej. O, proszę bardzo, tu też widać. I obżerało, i to jest dosyć świeże. Także słuchajcie, na pewno zwierzęta tutaj urzędują. A to jest, słuchajcie, gałąź przy głównej drodze, więc jestem przy nadziei. Słuchajcie, wiecie, co jest takiego w lesie, co mnie chyba jakoś tak najbardziej kręci, to złe słowo, ale najbardziej mnie uspokaja. To to, że niezależnie od tego, co by się działo w twoim życiu, ten las tu stoi. I możesz do niego w każdej chwili przyjść. Tu się nic nie zmienia. Tutaj życie trwa. Tutaj stoją drzewa. I Ta trwałość tego systemu, który tutaj jest, tego ekosystemu, jest w pewien sposób kojąca, przynajmniej dla mnie. Że niezależnie od tego, co się dzieje w twoim życiu, czy będzie trudno, będzie łatwiej, trudniej, raz będzie tak, raz będzie tak, tu zawsze możesz przyjść, tu się nic nie zmienia, tu życie trwa poza tymi wszystkimi problemami. To jest fajne. Dzięcioły oczywiście nie zrzucają poroża, ale jak widzicie taką kłodę, która jest tak rozdziobana przy ziemi, to prawdopodobnie właśnie robota dzięcioła. Dzięcioła z dużym dziobem i często tak żerują dzięcioły na przykład czarne. Kolejne zjawisko, słuchajcie, związane z dzięciołami. Mamy tutaj bardzo dużo szyszek na ziemi i to takich specyficznie obrobionych. Widać, że zostały z nich wykuwane nasiona, a przynajmniej były takie próby. Co to oznacza? To oznacza, że mamy kolejną robotę dzięcioła. Tych szyszek jest tu mnóstwo, a prawdopodobnie gdzieś tam jest tak zwana kuźnia dzięciola. Dzięcioł bierze sobie taką szyszkę i umieszcza gdzieś w jakimś takim... O, czapla. Przeleciała czapla. W jakimś takim miejscu, o, chociażby w takim rozwidleniu gałęzi i zaczyna sobie tam kuć i wydobywać nasiona, a resztki tej uczty zostają na ziemi. Oczywiście szukanie poroża to nie jest najprostsza sprawa i trzeba mieć mnóstwo szczęścia, żeby takowe znaleźć. Ja uważam, że to jest zawsze fajna przygoda, nawet jeżeli, słuchajcie, nic nie znajdziemy. W sensie nie znajdziemy poroża, to możemy znaleźć mnóstwo innych ciekawych rzeczy w lesie, które po prostu warto zobaczyć i które po prostu mogą nas zachwycić, jeżeli tylko potrafimy dobrze patrzeć. Zawsze lubię, słuchajcie, się przypatrywać takim wykrotom, przewróconym drzewom, które wyrzucają swoją bryłę korzeniową do góry. Słuchajcie, nawet takie zjawisko w lesie jest potrzebne, czyli wywrócone drzewo. Tutaj lokalnie zmienia się zupełnie ekosystem. To, co zostało, to, co jest głęboko w ziemi, wychodzi na zewnątrz, to, co jest na zewnątrz, zostaje zakopane. Organizmy żyjące głęboko pod ziemią nagle zostają wypchnięte na zewnątrz. Tu się też często tworzą małe bajorka wody i w tym momencie ta bioróżnorodność tutaj chwilowo wzrasta, bo te organizmy mogą ze sobą współżyć obok siebie. Zmieniają się zupełnie tutaj warunki życia, wilgotność, dochodzi do różnych zmian, których takich biologicznych czy ekosystemowych, które wcześniej by nie mogły zaistnieć, gdyby to drzewo się nie przewróciło. Warto takie rzeczy w lesie zostawiać. O, a tu gruzełek cynobrowy. Te kropeczki. Właśnie przed chwilą spłoszyłem jakąś łanię. To jest niesamowite, jak one, w ogóle sarny czy jelenie, jak one czekają do ostatniej chwili, żeby uciec skądś. Ona mnie już musiała obserwować, słyszeć, jak idę i się skradam.
Od długiego czasu, a dopiero jak podszedłem na odległość, nie wiem, 30, 20, 30 kroków dosłownie, to wyleciała z krzaków wielka łania jelenia. Akurat kamerę miałem wyłączoną, ale musicie mi uwierzyć, że tak było. Okej, kochani, na razie widzimy mnóstwo śladów zwierząt, ale nie widzimy poroża. No ale nic, tak jak powiedziałem. Różne ciekawostki po drodze spotykamy, a na końcu na pewno posprzątamy. Ale to nie koniec wyprawy, chodźmy dalej. Po raz kolejny powtarzam, zobaczcie materiał z Michałem Kolbuszem z pracowni na rzecz wszystkich istot. Rozmawialiśmy tam o martwym drewnie, ale tu jest przykład kolejny. Ile tu jest życia? Mamy mech, mamy jeden rodzaj grzyba, mamy drugi rodzaj grzyba. Tu rośnie go jeszcze więcej, jak widzicie. Pięknie to w ogóle wygląda. Cała ta powierzchnia jest obsadzona różnego rodzaju organizmami i grzybami. Pewnie niektórzy rozpoznają tutaj i kolejny gatunek, kto wie. Słów brak, ile tutaj jest różności. Nie mówiąc o pewnie różnego rodzaju owadach, larwach. O, proszę bardzo. Piękna, piękna naleśnikowa formacja. Tutaj jest, może to jest jakiś pniarek obrzeżony albo coś takiego, może jak wiecie, to napiszcie. Piękna sprawa, ile tutaj jest naprawdę tego w takich zagłębieniach. Proszę bardzo, widać dziury, korniki sobie tutaj urzędowały w takich zagłębieniach pod liśćmi. Bardzo lubią żerować też różnego rodzaju owady i sobie tu po prostu żyją. Życie w martwym drzewie jest mnóstwo życia. Pamiętam mój pierwszy raz, kiedy znalazłem poroże, jaka to była ekscytacja, jaka to była w ogóle wielka tyka. Jeżeli nie widzieliście, to zobaczcie ten odcinek tutaj albo tutaj. Słuchajcie, poroża nie ma na razie, ale jest kolejna puszka i chyba już niestety należy uruchomić w końcu siateczkę. Trudno, będę szeleścił, będę widoczny, ale nie mogę na to patrzeć. Tu też bardzo ciekawa kłoda. Zobaczcie, jaka stara, a jaka wydrążona. Wygląda jak flet. Raz, dwa, trzy, cztery przynajmniej otwory i pęknięcie przez środek. Ciekawe miejsce. A, proszę bardzo. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, a ja wiem. To jest, proszę was, kisielnica gruzełkowata, chyba tak się nazywa. Tak zwane masło czarownic, przynajmniej tak właśnie mówią na wyspach o tym grzybie, bo to chyba jest właśnie grzyb. I słuchajcie, jest to... Dlaczego masło czarownic? No dlatego, że <laughs> wygląda, jakby ktoś coś tu wysmarował, a czarownice mają najprawdopodobniej czarne masło, prawda? To jest dosyć logiczne. Masło troli też się mówi gdzieś tam właśnie w Anglii czy Irlandii. Także ciekawostka taka. Kisielnica. Oho, morderca żuków. Na szczęście zakręcony. Jeśli dobrze widzę, tak jest. O, zakręcony morderca żuków. Bierzemy. Kolejny ślad bytności jeleni. Zobaczcie. Sierść.
Zostawiają sierść. O, po sobie. To jest sierść jelenia, jak nic. Kurczę, kolejne ciekawe miejsce. Jestem prawie już, muszę wracać do domu, a ja mnie ciągle ciągnie w jakieś miejsca. Zobaczcie, jak tutaj jest wokół tego drzewa wydeptany teren i jak tutaj jest poobcierane to drzewo. Jestem przekonany, że zwierzęta tu łażą dookoła i się ocierają o to drzewo. Zresztą tu wokół wielu drzew jest coś takiego. Nie zdziwiłbym się, jakby mnie nagrywała właśnie jakaś fotopułapka <laughs> zamieszczona w tym miejscu. Mój woreczek. Już nazbierałem trochę butli, trochę puszek. Także nie zostawimy tych jeleni bez pomocy. Słuchajcie, nie znalazłem poroża, ale znalazłem miejsce, w które trzeba regularnie wracać. To znaczy niezbyt regularnie, żeby nie odstraszyć zwierząt, ale trzeba tu po prostu wrócić. Być może nie w połowie lutego, tak jak jesteśmy teraz, tylko później. Obracam kamerę, zobaczcie. Jak nic to jest miejsce żerowania jeleni. Są wydeptane ślady, mnóstwo tropów. Słyszycie ten klangor żurawi? Już są. Słuchajcie, mnóstwo tropów, racic. Oczywiście odchody, no to już jest w ogóle znak szczególny. Wydeptana ziemia i to mnóstwo tej wydeptanej ziemi tutaj wokół. One muszą się tutaj jakoś gromadzić i słuchajcie, no tutaj jakoś żerować. Także myślę sobie, że obszar wokół tego miejsca i ten las wokół może obfitować w pewnym momencie w zrzuty. Także warto tutaj zaglądać i powiem wam, że jestem podjarany <laughs> tym faktem, że znalazłem nowe takie miejsce, bo to jest przygoda super, a chcę ją też jakby, wiecie, żeby ona stała się udziałem Antka i chcę iść w takie miejsce, gdzie prawdopodobieństwo znalezienia czegoś ciekawego wzrasta, więc być może go tutaj zabiorę. Okej, zbliżamy się, słuchajcie, tu jest taka droga, którą teoretycznie nie można wjeżdżać, dlatego zostawiłem samochód tam dalej. Nie można, bo to jest droga leśna zamknięta, ale kurczę, może zrobię wyjątek dla tych opon i podjadę sobie tutaj bliżej, bo to będzie trudna sprawa inaczej tą sytuację rozwiązać. Same, kurczę, energy drinki tutaj spotykam w tym lesie. Ciekawe to jest, nie? Jakby sam las nie mógł energii nam dodać. No i tutaj prawdziwy raj dla złomiarzy. To jest śmieszne, bo to jest chyba jakaś mała wózkowa dętka. Zobaczcie, ciekawa. Taka mała. Nie, sorry, to jest na kierownicę taka nakładka. No świetnie, kurde, brawo. Ktoś sobie po prostu wyrzucił tutaj samochodowe resztki, których nie potrzebował. Jedna, druga, trzecia. Już przyrośnięte, więc muszą niestety trochę już leżeć. Pirelli.
Ech, ktoś się nie pierdzieli. Dobra, bierzemy tą Pirelli numer raz. Proszę bardzo. Nie, stój! No, malutka. Nie rób nam tutaj problemów. I druga. Zapewne też Pirelli. No, jeszcze nie pierdzieli. Ah! O matko, ciężkie. Stój! O Boże, wybacz, buczku. Takie rzeczy się zdarzają. Te opony ciężkie. Słuchajcie, wszystko jest zapakowane już do auta. Pach, proszę bardzo, dwie oponki w środku, worasek. Tu wam wyświetlam wagę tego wszystkiego, bo za chwilę to zważę, jak wrócę do domu. Jest oczywiście również to, co jest najważniejsze na kierownicy, ten cała guma. No i słuchajcie, kolejna sprawa załatwiona. Wywozimy to oczywiście z lasu, zawozimy to na PSZOK, bo tam jest tego miejsce. A słuchajcie, ja się z wami żegnam. Zapraszam was na kolejny odcinek już niebawem, a tymczasem trzymajcie się i tym lasem.